Dobra, jaki tam poziom stresu? 72. Jest wysoko. Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kamil i witam Was na kanale Kod Zero. Bardzo się cieszę, że jeszcze jesteście ze mną. Dzisiaj mamy świetny odcinek. Już nie mogę się doczekać, aż go wypuszczę, bo przy edycji miałem tyle frajdy, więc nie będzie tak nudno jak wtedy. Obiecuję, nie będzie tak długo, co ważniejsze. Dzisiejszy odcinek dynamiczny, śmieszny i fajny. No, może nie śmieszny, ale dynamiczny to na pewno. Dzisiaj bawimy się z Apple Watchem i dobudowujemy do niego małą funkcję, dodajemy nową daną, czyli długość snu. Dlaczego długość snu? No w sumie to nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Chciałem się pobawić z permisjami i pokazać Wam, jak dostać permisje i nowe dane z Apple'a. Tak więc funkcja stresu nie ma tutaj żadnego znaczenia. Najważniejsze jest to, żeby dostać dane po prostu z HealthKita. To jest najważniejsze w tym odcinku. I po prostu pobawić się procesem tworzenia. Tak więc nie mogę się doczekać i zapraszam na oglądanie. Przechodząc od razu do rzeczy. Nowa zmienna latestSleepDuration z Published. UI będzie wiedział, kiedy się zmienia. Dzięki niej możemy zapisać wartość snu w naszym HealthKicie. Przechodząc dalej, mamy Request Authorization. W tym momencie dodaliśmy nową prośbę o autoryzację, czyli o pozwolenie od użytkownika na wykorzystanie tej danej. Funkcja fetchSleepDuration, tak jak jej pochodne, odpowiada za logikę łapania i wyciągania z HealthKita informacji na temat długości naszego snu. Nie poświęcimy jej teraz dużo czasu, bo to jest tylko pierwsza wersja. Zobaczmy teraz, jak ta surowa wersja działa na zegarku. Tutaj widzicie proces proszenia użytkownika o dostęp do jego danych na temat snu. Pamiętacie ten moment, kiedy wpisywaliśmy uzasadnienie, dlaczego tych danych potrzebujemy? Tutaj jest właśnie ta informacja. Ok, więc wrzućmy to na widok. Teraz widzicie, po chwili debugowania możemy zobaczyć nasz sleep, naszą długość snu na ekranie zegarka. Sprawdźmy, jak to wygląda na rzeczywistym zegarku. Po chwili ładuje nam się, widać, no klapa, 0 godzin. No to trzeba będzie debugować i właśnie to teraz zrobimy. Skorzystałem z najłatwiejszego sposobu debugowania, czyli po prostu printowania. No i tutaj, jak widzicie, wyprintowałem sobie całe okresy czasu. No i okazało się co? Że jest w moim rozumowaniu mały błąd i teraz zobaczycie, o co mi chodzi. Na początku nie do końca wiedziałem, jak działa Health API i sumowałem in bed raw value, a okazało się, że tam jest zbyt wiele szczegółów, żeby tak prosto to zrobić i po prostu musiałem to skategoryzować i pododawać wszystkie te dane do siebie i wtedy otrzymywaliśmy trochę jeszcze, jak widzicie, nie ten wynik, ale już coś nam z tego wychodziło. Swoją drogą popatrzcie, ile szczegółów Daje nam HealthKit API. Można tutaj dostać wszystko, czego dusza zapragnie. Naprawdę można z tymi danymi zrobić bardzo ciekawe rzeczy. Po dostosowaniu czasu, interwału, w którym chcemy to mierzyć, dostajemy taki sam wynik jak w naszej aplikacji na telefonie. Możemy przejść do UI-a. Ok, tak więc patrząc na UI i debugując sobie to też w konsoli, zobaczyliśmy tę samą wartość. Teraz sprawdźmy, jak to wygląda na zegarku. No i nie wiem, czy wcześniej też się skapnęliście, ale 8,7 no tak średnio pasuje jednak do pokazywania godziny. Dlatego zmieńmy to. Tutaj możemy zauważyć prostą funkcję zamiany z czasu dziesiętnego na czas minutowy. Tak więc poddajmy to oficjalnemu testowi i tak jak widzicie na zegarku wygląda to no super, moim zdaniem super. Po lewej jak to wygląda w aplikacji iOS, po prawej jak to wygląda w aplikacji snu. Wracając do UI, no bo chciałem zobaczyć, czy da się wstrzyknąć wartości i po prostu zobaczyć to na preview.
I understand nothing.
No ale niestety z dokumentacji Apple'a nie zrozumiałem zbyt wiele, więc posłużyłem się Stack Overflowem, no i zobaczyłem, że trzeba stworzyć po prostu tak jakby klasę, która udostępni nam możliwość klejenia i zaprogramowania tych danych i wtedy wyświetla nam się to na symulatorze. Tak więc przechodzimy do trochę przyjemniejszych rzeczy i wolniejszych. Puszujemy wszystko na GitHuba, żeby zrobić pull requesta, czyli tutaj commitujemy, dodajemy nasze zmiany, no i wypychamy te zmiany. Tutaj widzicie pozostałość po szukaniu rozwiązania. Teraz tworzymy PR-kę, dodajemy, co tutaj dodaliśmy, akurat nową funkcję mierzenia stresu, zupdate'owaliśmy widok, no i dodaliśmy tę nową wartość stresu. Robimy merge'a, nikogo nie ma, więc merge'ujemy. Budujemy nowy release. Nowy release, draft new release, dajemy mu tytuł. No i tutaj bardzo fajna opcja Generate Release Notes, to na bazie naszych PR-ek i ich komentarzy buduje nam te release notesy. Świetna opcja. Publish release, no i mamy to. Kolejny release z nowymi funkcjami gotowy na GitHubie. No ale chwila, chwila, chyba o czymś zapomnieliśmy. No tak, jeszcze ikonki. No i tak jak widzicie, znowu szukałem w dokumentacji od Apple'a, ale tym razem się udało, bo było to dość jasno opisane. Więc znajdujemy assets, no i po prostu tutaj wrzucamy nasze ikonki. Tak jak widzicie, teraz już wiecie, dlaczego były dwie na samym początku. Tak to wygląda na zegarku, ta ikonka. Nie wiem, sami powiedzcie, co o tym myślicie. No a tak wygląda to dla telefonu, ikonka na telefon, więc troszeczkę inaczej i moim zdaniem troszeczkę lepiej. No ale w sumie nie podobało mi się, więc zrobiłem to trochę inaczej. Końcowo dla zegarka postanowiłem wybrać tą ikonkę. No i zobaczcie, jak ładnie to wyszło.
No więc tak, jesteśmy już na końcu. Apple Watch i Stress Appka działa. Teraz już trochę niższy ten stres. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Już trzeci odcinek z tej serii i czwarty będzie dotyczył monitorowania i w sumie zamknięcia tej aplikacji, czyli napisania może co robi, zobaczenia, czy spełnia wszystkie z wymagań. No i tak, ja miałem mega dużo frajdy tworząc to. Nie byłem ekspertem, więc trochę ciężko mi było się wypowiadać na temat Swifta, ale mam nadzieję, że jakoś mi się to udało. Zapraszam na kolejne odcinki.